Jeśli wszystko poszło dobrze, to nawet nie będziemy... Nikt nas nie będzie gonił. Proszę bardzo, jesteśmy anonimowi. I możemy spokojnie nawiać do biura. Tam cały czas trwa rzeźnia, no więc wrócimy tędy. Uważamy na ten patrol. Pięknie. Pominięty patrol. Tędy nie wyjdę. A tędy? Nie próbowałem jeszcze uciekać tędy i proszę, bardzo proszę. Zasłaniałem mi krzaki, wszystko.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Spójrzmy tu. Łucznik. Nie ma łucznika, bo go wyeliminowałem. Cudownie. Altair, kretynie, nie tego miałeś się złapać, straszysz mnie. Tu nie, bo jeszcze znając życie, to dupek spadnie. Schowamy się tu. Tu uważamy na łucznika, jak widać, bo tam jest sobie.
Powstrzymać go!
Szybko wybieramy ostrze. I nie ma go. Nikt nas nie widział. Gdzie to biuro durne?
By pomścić te barbarzyńskie uczynki. Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
Zostało mi ostatnie ostrze, więc trzeba uważać na łuczników. Tego postaram się załatwić tak.
Nie pozwólcie mu uciec!
Pożoga wojny trawi kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Wypadł.
Wygląda to na tragedię.
Tu, tu. Doskoczę? Niemożliwe. Brawo, tu jest jeszcze zablokowane. No nie, cudownie, a już jest, wiem gdzie jestem, to dobrze. Szybki skok tu. Szybki skok tu. Szybki skok tu. Tup, tup. Już widać charakterystyczne, charakterystyczną kopułę z rusztowaniami, która symbolizuje wejście do biura. No.
Zabójstwo wykonane. W sposób idealny niemalże. Nawet nie trzeba było eliminować tych strażników.
Doszły mnie słuchy o twym sukcesie, Altairze.
Tyrania Abu'l Nuqouda dobiegła końca.
Miło mi to słyszeć.
Zabił ich. Kobietę i mężczyznę na przyjęciu. Użył trucizny, broni tchórzy.
Chyba kobiety i mężczyzn.
Obwiniał ich za wojnę. Twierdził, że chciał ją zakończyć.
Dziwne, ale w sumie król kupców znany był ze swej ekscentryczności. Może był to po prostu objaw jego szaleństwa.
Może.
Nie jesteś przekonany. Porozmawiaj z Al-Mualimem. Być może zaproponuje lepsze wyjaśnienie.
Tak, zobaczymy, co ma do powiedzenia.
Tak, idziemy rozmawiać z Al-Mualimem. A tym samym kończąc tą sesję.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Dziennik pamięci. Ci, których mam zabić, to nikczemnicy, zarabiają na wojnie, a ja mam ich powstrzymać i zrobić pokój. Dlaczego więc słowa króla kupców tak mnie ranią? Czy to źle, że dostrzegam w nich odrobinę prawdy? Muszę wrócić do Al-Mualima, żeby pomógł mi zrozumieć to i stłumić wątpliwości w zalążku. No i możemy wrócić do Masjafu, Masjafu, albo nie, jeśli wolimy jeszcze pobiegać po Damaszku.
Zabijając kogoś z ukrycia, możesz wywołać zamieszanie. W tym celu rzuć w ofiarę sztyletem, zepchnij ją z dachu lub dokonaj skrytobójstwa.
Chodź, Altairze, porozmawiajmy chwilę.
Ktoś się tam schował.
Jak sobie życzysz.
Dotarły do mnie wieści o twoim sukcesie. Masz moją wdzięczność i wdzięczność królestwa. Uwolnienie tych miast od ich skorumpowanych władców z pewnością przybliży nas do pokoju.
Jak możesz być tego taki pewien?
Środki, po jakie sięga władca, znajdują odbicie w poddanych. Oczyszczając miasta z zepsucia, uzdrawiasz serca i umysły ich, ich mieszkańców.
Oj.
Nasi wrogowie nie zgodziliby się z tym.
Co masz na myśli?
Każdy z tych, których zabiłem, wyznał mi dziwne rzeczy. Niczego nie żałowali. Nawet umierając, stawali się pewni swego sukcesu. Nie przyznali się do tego, ale jest coś, co ich łączy. Jestem tego pewien.
Istnieje różnica, Altairze, pomiędzy prawdą, której słyszymy od innych, i prawdą, którą widzimy na własne oczy. Większość ludzi tego nie zauważa. Tak jest prościej. Ale w twojej naturze jest zwracać uwagę na takie rzeczy, zadawać pytania.
A więc co łączy tych ludzi?
Ha! Masz też obowiązek stłumić te myśli i zaufać swojemu mistrzowi. Albowiem nie ma prawdziwego pokoju bez ładu, a ład wymaga władzy.
Mówisz ogólnikami, mistrzu. Chwalisz mnie za bystrość, a potem rozkazujesz, bym ją porzucił. Co mam zrobić?
Otrzymasz odpowiedź na swoje pytanie, gdy nie będziesz musiał go już zadawać.
Rozumiem, że wezwałeś mnie tu w innym celu niż na wykład.
Haha, <laughs> dobrze. Odzyskasz kolejną broń i kolejny utracony stopień.
Yeah.
Pozostało jeszcze dwóch przywódców. Idź i dopilnuj, by ich rządy dobiegły końca.
No więc dobra, mam teraz piętnaście pasków synchronizacji. Odzyskanie równowagi i unik, tak, bardzo przydatna rzecz. Biegłość w mieczu, czyli możemy e, zadawać większe obrażenia, ale to już w następnej sesji podczas drugiego zabójstwa, zabójstwa w Akce, zabójstwa Wilhelma z Monferratu. Dzięki za oglądanie, na razie.